Just die.
Ja chcę uciec, ja chcę uciec. Hej, witajcie w kolejnym odcinku z naszego projektu Silent Hill f. Skończyliśmy tutaj. Ja jedynie wymieniłem sobie troszeczkę przedmiotów na te punkty, bo no postanowiłem, że i tak mamy ograniczony ekwipunek, to z niektórych i tak nie będę korzystał. Tu chcę się cofnąć, bo widziałem, że są tu przedmioty. I oczywiście jest też przeciwnik, którego chcę się jak najszybciej pozbyć. Ta rura ma ten plus, że jest szybka. I dosyć łatwo się nią walczy, jak już się ogarnia. Tutaj zestaw, o, zestaw narzędzi, super. Akurat się bardzo przyda. Dobra. W takim razie lećmy z powrotem do szkoły. O, coś mi przycina PlayStation, nie wiem, co się dzieje. Dobra, jestem już z powrotem po małej przerwie. Może po prostu moje PlayStation w tym momencie ma jakieś zwiechy dzisiaj. Tak, to widzieliśmy wcześniej, że jest wywrócone. To tak właściwie podniosłem. Poczytalność i tego. Dobra, to możemy na razie mieć przy sobie. Później myślę, żeby to wymienić, bo chciałbym bardzo ten drugi Omamori mieć, żeby móc dwie nosić po prostu. Co tutaj jest? Tutaj chyba czytałem ten list już, więc go nie będę drugi raz czytał. Jedynie go podniesiemy, żeby był tam w notatkach. I udajmy się do tej szkoły. O, myślałem, że nie mogę wejść na taki murek jakby, ale widzę, że to tylko z jednej strony. O, tak w pewnym miejscu można. Taki dziwny dźwięk. Tak jakby nie z tych stworów, tylko jakieś inne. Chodź tu. Słyszę, że są też inne. Tym razem się ich pozbędę, bo nie chcę, żeby znowu mnie na mostku zablokowały. No to nas olała.
O. <gasps> Przypadkiem kliknąłem właśnie ten przycisk. Dosyć zabawne. Bo chciałem odskoczyć, ale dobrze kliknąłem. Tak naprawdę trzy ciosy rury. O Jezu. No i tyle z tego idealnej walki. Trzy dobre ciosy z rury i jest po niej. No, to mi nie wyszło ani trochę. Dobra. Weźmy sobie tabletkę na ból głowy. Lećmy dalej. Czy coś tutaj znajdę? Właściwie mógłbym dalej z tym baseballem latać. Najwyżej sobie go
これが壊れたらどうする？
naprawię, bo mam te narzędzia, które udało mi się znaleźć.
くそ。
W sumie przypadkiem, ale tutaj często warto się cofać. <gasps> Szybciej po prostu wyprowadzam ten pierwszy cios. Ej, dobra, ten baseball jest spoko pod tym względem. Bo to jest bardzo szybki cios. Jak na ten silny. I szybko padają. Dobra. Będziemy częściej wykorzystywać go. Tu coś leżało. Ramune kolejne. Ramune chyba jest dużo warte. Więc warto by było ich trochę zebrać. No dobra, lecimy dalej. Raczej to będzie ta uliczka. Tam będzie to przejście. Co tu mamy? Czekolada. Czekolada jest chyba warta 80 tych punktów. O, arare. Te ciasteczka do jedzenia. I właściwie, skoro mam już te arare, o, je trzeba jakoś inaczej wyekwipować. To damy tutaj. Bo ich się im więcej je, tym lepiej, ale... O, dobra. Zrobiliśmy tak. Kudzu nie mamy, więc... Czy tam... Dobra. Tak nie używam tych rzeczy. Dobra, to jest ta szybka. Taka jak ta poprzednia. Ja tylko się boję najbardziej, że one zrobi tą szarżę. To z tej szarży nie ma zbytnio ucieczki. O nie. Jezu. Te walki są takie... Trochę nie wiadomo czego się spodziewać.
No i zrobiła to. I chyba mnie dobije w taki sposób. No. Ona jest w ogóle trochę taka inna. Jest po pierwsze, że jest szybsza, jest zarośnięta tymi roślinkami. No dobra. Dobra, próbujemy ponownie. Co jest? O, czyli da się ją jakoś. Wiecie co? Oleję ją. Nie chce mi się tracić na nią czasu. A jest całkiem silna. O. Chyba że ją tak... O. Dobra, zauważyłem, że im więcej mają tych kwiatów, tym są silniejsze. Za bardzo mnie nie cieszy. Pusto. <laughs> Wtedy chyba też otworzyłem, to i było pusto. Ale herbatka dnia dzisiejsza. To jest czarna herbata z cytryną, malinowym sokiem, miodem i amolem i takim blendem olejów. Olejków takich. Takie na zdrowienie. Tośmy dalej jakieś przeziębienie łapie. Dobra. A ten baseball jest już tak poniszczony. Lecimy dalej. Ja bym sobie złożył w ofierze chyba. A, rary. 110 warte. Mogę to jednak zostawić. Czekoladę bym wymienił. Jeszcze na razie nie chcę w tych używać. Chcę mieć drugi medalion. Więc na razie to powinno wystarczyć. Poczytalność w miarę ok. Może bym tylko broń zmienił, żeby tej nie zniszczyć. I lecimy. Tu nikogo nie ma za rogiem.
今何かが飛んでったぞ。
No, to było ciekawe.
一緒に逃げよう。
Ale słyszymy ich, więc trzeba do nich lecieć. Czy coś tu jest jeszcze? No już się śpieszę, śpieszę. To chyba pierwszy raz wiadro widzieliśmy, jak tak wyleciało. Coś kojarzę. Co to jest? I gdzie to jest? To brzmi jak nowy przeciwnik. O, tabletki. Aha, musimy tędy jakoś przejść.
A co tutaj leży? Higashi. A, to dawało, co dawało? Wytrzymałość, okej. I tam jakieś...
二人はどこに？
O. Ale tędy nie mamy jak przejść. Właściwie. To co ja mam się... A, nie, na drabinę nie wejdę. Co ja mam się wrócić jednak? Z tym czymś nie będę walczył przecież.
ひなこ、こっち！
O, tutaj, dobra. Rinko, biegniemy za tobą. Co to jest? <laughs> Nie wiem, czy tego nie wyekwipować sobie za coś. Że tak. O. To na szczęście chyba nie bije dużo. A. Ale jest bardzo szybkie. Więc pewnie nadrobi to wszystko szybkością. O, teraz wygląda na mocniejsze. Co jest? Kurde. Weź to, człowieku. To traf. O. Dawaj, popełni jakiś błąd. Kiedy to padnie? No nie. Postanawiam to olać. Możesz sobie wyskakiwać, ja mam to gdzieś. Ale czy tutaj są jakieś rzeczy? O, myślałem, że się zablokuje. Boże, zostaw mnie, chłopie.
O! O, a to co tutaj robi? Właśnie nie lubię takich momentów, bo nie jestem w stanie w ogóle przejść. Aha. Dobra, po prostu to przebiegnę. Wiem, że tutaj jest item, bo zginąłem przed chwilą. A, nie tutaj, tam, kurde. No nie. Co nam w ogóle? Miasto mgły. Szczególnie podejrzany potwór chodzący na czworakach. Pożądliwie łypiący wzrok, spocone dłonie, odpychający sposób, w jaki próbuje się ze mną spoufalić, napawa mnie wstrętem, a co więcej, żadna z tych pokrach nawet nie spojrzy na faceta typowe. A, no tak, pewnie odzwierciedlenie jakieś takie. Nie. Dobra. Czekolada kolejna, tylko nie mam... A, mam to na zdrowie, dobra. Ewentualnie mogę tego użyć. Nóż kuchenny. O, lekki nóż do cięcia mięs i ryb. Łatwy w użyciu, jest delikatny, więc może obchodzić się z nim ostrożnie. A. Nie mam co wymienić w ogóle. Może na razie to zostawię. Ewentualnie jak już zużyję coś, to... Co to za dźwięk w ogóle?
これ、もうじき壊れるな。
Bandaż, o super. To radio. I arare, dobra. To użyjmy kolejne arare. Z drogi dziewczyny, tu potrzeba prawdziwego mężczyzny. Ery Showa, wściekły baseballowy samuraj wkracza do gry. To brzmi jak szu w ogóle. Gadający przez to. O, coś tu było. Ramune. Może... Ale rura ma całą wytrzymałość, to jeszcze tak... Szkoda mi jeszcze wymieniać. Higashi.
Tu nic nie ma, okej. A, tu można otworzyć. Ja chcę uciec, ja chcę uciec. Myślę, że całą grę da się przejść, nie zabijając ich, ale i tak byłoby ciężko. Co to możemy sobie oddać? Czekoladę, higashi, grzebień. I to tyle w sumie. 1100. Dobra, to jeszcze trochę i będziemy mieli ten amulet. O, są. Nareszcie. Długo was szukałem.
シュウ君、嘘ついてるよね。
知らねえよ。
騙せてると思う？ひなこを。
ひなこ、遅かったな。心配したぜ。
心配してなかったよ。相棒なら絶対に大丈夫って言ってた。
そうか。ありがとう。
Dobra, no to lecimy dalej, no. I teraz jakoś tak fabularnie nie ma dużo, tylko się pojawiają jakieś nowe stwory. Co my tu mamy jeszcze? Tutaj nic. A tutaj dalsza droga. Jestem ciekaw, o czym właśnie rozmawiali. O Jezu, czy to znowu to... Ja chyba mam... Nie, bo to poczytalność. Ja myślałem, że to zwiększa wytrzymałość, ale chyba to na wytrzymałość zużyłem. Niestety. Znaczy zużyłem jako ofiarę. Złożyłem. Bardzo bym nie chciał z nim walczyć, bo ta walka była dziwna. O, zestaw narzędzi. No to możemy ten baseball jeszcze naprawić. Tutaj nic nie ma.
Tutaj pusto, czyli musimy jednak iść do niego. O, mimo że bardzo nie chcę, to wyboru nie mam żadnego. A nie, tu jest powrót. O, dobra. Chyba powinien zostawić wszystkie do leczenia przedmioty. Też się rozglądam za tymi umiejętnościami. To później może być przydatne. O, zasuszone truchło to też się przyda do ofiar oczywiście. To gdzieś u góry jest. A to zostawia, kurde. Bo to jest ciężko uniknąć. Jeszcze nam poczytalność zjeżdża. Weź mnie nie goń. A dobra, nie, jakoś nie zadał obrażeń. W jakiś tam sposób. Się zastanawiam, czy może... O, jest bardzo <laughs> zaznaczone już, gdzie jest ten dom. Zaraz go zgubię, to nie będzie walki. Tu nic nie ma.
これが壊れたらどうする？
Też nic nie ma. Z tą walką jest tak, że raz mi idzie super, a innym razem trafiam na jednego przeciwnika i idzie mi gorzej.
前 の 台風で崩落してそのままになってる。
O, siema. A spróbujmy inną bronią walczyć. To jest mega szybkie, jak pamiętam. O, kurde, jakieś szybkie i zadaje sporo obrażeń. Dobra, czyli jak mamy tędy przejść, skoro tędy nie ma jakoś... A, muszę zejść jakoś niżej i wtedy dopiero. Dobra, rozumiem. Bo tędy nie ma przejścia, nie ma. Musiałem się upewnić drugi raz. To jeszcze niżej w takim razie, tak, tu jest jakoś. On tutaj czeka? Nie czeka. Czyli tutaj to, co ominąłem.
To jakieś kolejne radio. Chyba. I co my tu jeszcze mamy? O. Święty Bon. Chyba trochę za wcześnie na to. Co to jest ten święty Bon? Rodzaj obrotowej latarni, która ma długą historię Ebisugaoce. Obraz sylwetka obraca się wewnątrz latarni pod wpływem prądu powietrza wytwarzanego przez świecę. Zwykle obrotowe latarnie służą do rozrywki. Ale te z Ebisugaoki były stosowane przede wszystkim do ochrony przed złem. Istnieje u nas zwyczaj, że w roku, który okazał się pechowy, kobiety wieszają je na drzwiach wejściowych podczas święta Bon. Trochę przypomina latarnię Thresha. Też z Ligi Legend, ale pewnie po prostu podobnie, z podobnego źródła jest wzięte ten pomysł. Dobra. O, są znowu.
やめてくれ。そんな話、今はしたくない。
やめな いよ。
O czym oni rozmawiają?
シュウ君がしっかりと現実を見るまでやめない。
だからやめてくれ。俺は。
なら言ってあげる。ひなこはね、死んだんだよ。ひなこは向こうの世界で楽しくやっているんだから。
Co?
相棒、遅かったな。さあ、行こうぜ。
Czy Hinako nie żyje? Jakby miałby to sens pod tym względem... Ale dlaczego oni o tym rozmawiają? <laughs> Ale to jest zagmatwane. Miałby to sens pod tym względem, że przypomniało mi się, jak jeden z pierwszych odcinków szliśmy i coś mówili, że jaka szkoda, że umarła. Coś tam. I nie wiedziałem, o kim to było, ale to może właśnie było o nas. A to jest z drugiej strony to przejście.
昔は塩とこの辺で道 草食ってた。
Czy my jesteśmy po prostu za światach? Może wszyscy umarli? Ale czemu oni rozmawiają o tym, że Hinako nie żyje? Znaczy miałoby to też sens z tym lisem, że są jakieś jeszcze, ale zaświaty zaświatów? To ciekawe dosyć.
鍵がかかってる。昔はなかったのに。
鍵は学校にあるはずだ。
ちょっと休憩しようよ。
もうダメ。しばらく休ませて。
相棒も疲れただろう。休んでてくれ。俺は鍵を探してくる。
わかった。
え、シュウ君が一緒じゃないと嫌だよ。心細いよ。お願い、一緒にいて。ね。
別に俺が一緒じゃなくても。
相棒も少し休め。鍵は私が探す。
そうだよ。シュウ君はずっと先頭で頑張ってたんだから、後からついてくるだけだったひなこの方が余裕あるって。
おい、そんな言い方をするなよ。
私は気にしない。二人とも休んでてくれ。行ってくる。
Okej, czyli mamy znaleźć jakiś klucz. No dobra. Znajdź klucz do góry.
卒業以来だな。
Ktoś uznał, że widziałem jakiś materiał i ktoś powiedział, że <laughs> w komentarzu, który czytała aktorka, która podkłada głos pod Rinko, że <laughs> mając taką przyjaciółkę jak Rinko, nie trzeba mieć, nie są ci potrzebni wrogowie. Czy tutaj pewnie mogę wybrać, gdzie mam iść, pewnie muszę wszystko sprawdzić. Dobra, szczerze, ja bym zakończył w tym miejscu. Szkoła to będzie nowy po prostu epizod naszych zmagań z tym strasznym światem, więc dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, komentarza, jaką herbatę picie, jaką herbatę pijecie, piliście lub będziecie pili. Oraz oczywiście do zostania na dłużej poprzez subskrypcję. Do usłyszenia kolejnym razem. Cześć.